Witajcie, z tej strony RockFlygame. Dzisiaj gramy w C S A znowu. I może nie będzie już, nie mamy takich, takich w sumie od, od Silvera do Globala ciężko, ale mamy Silvera sześć. Ale gram z Morkiem, który ma też Silvera sześć. Witam cię.
Dobry. Dobry, wbijam go już nie wiem ile.
Też.
Dosłownie powinien dostać mieć już golda dwójkę, a wbijam koledze.
Bez... Widzowie, czekajcie chwilę, bo właśnie wypsuło mi C S A, wy tego nie widzicie. Ale nie tak.
<laughs>
Dobra. Gramy na Vertigo i na Nuku. Zobaczymy, czy dzisiaj się uda i będzie pik i będzie gold jeden. No naprawdę trochę to jest słabo, co się dzieje ostatnio w tym C S-ie.
No.
Piszcie też w komentarzu, kto według was wygra major tego całego majora. No coś czuję, że wygra go albo Spirit, albo G dwa.
Mhm. Może nie, jeszcze Vitality ma ten. Vitality ostatnio się poprawiło po latach.
No, no naprawdę, ja tam teraz widziałem Snaxa na żywo. Przechodziłem koło niego. Nie wiem, czy wiesz.
O.
No, przechodziłem.
Nie, nie.
Bo mieszkam w Katowicy, mieszkam niedaleko Katowic, było też ten tak był major, kiedy grało jeszcze w, wtedy było jeszcze polskie, czekaj, Hades, gdzie oni grali?
Virtus, Virtus Pro.
Czekaj. Nie, Hades i T P, oni grali?
Hades, y, nine.
Oni grali? No, w, nie w Nine, w tym drugim.
N C chyba.
No, w N C Widelce.
<laughs>
E, grali w N C, to przechodziłem kole Snaxa, niestety nie zrobiłem sobie zdjęcia.
Ja sobie,
Mogłem.
ja sprawdzę. Ta, N C, dobrze powiedziałem.
Ale, ale naprawdę powiem wam szczerze, że fajnie się było na tym. Może nie byłem na samym majorze, tylko byłem na meetupie, ale na meetupie, no ogólnie na tym całym spotku chodziłem. Ale nie byłem na całym przedsięwzięciu C S A.
Już wiadomo, kto, kto mógł ukraść puchar.
<clears throat>
Nie no.
Ja? Teraz.
No.
Mogłem go wziąć i ukraść.
Tak.
Ogólnie to jest, to jest plus mieszkania w Katowicach, że masz takie coś blisko. Że nie musisz zapierdzielać po całej, całej Polsce na jakiś turniej. Albo coś.
Aha.
O fuck, lagi. Tylko żeby nie ping. No i...
O, Jezu, na pewno, oby nie ping.
Bo z moim pingiem ostatnio jest ciekawie.
A ja w ogóle mam jeszcze włączoną aplikację w tle.
Ja też. Dobra, lecimy. Idę w lewo.
Małe chyba, albo okno.
Szyby.
A nie.
Jest. Ale lagi miałem.
Wolę.
Dobry początek. To jest przeciwnika C S w barierkę.
Nie. Pięknie. No, naprawdę ładnie.
Te barierki chyba powinny być tak naprawdę bardziej takie przestrzelne.
Są przestrzelne, tylko że zadawają mi obrażeń. Bijesz przez nie.
No nie, z niektórych broni tego nie bierze.
Nie, idę eko.
Uspa na przykład nie przebija. Może U S P nie przebija. Jest tam.
A wiem. Aka.
Okno.
Brawo, Merok.
Bierz bronię. Kradnij bronię, wszystko. A on miał teka.
Nie mam co.
Dobra, to wezmę ci teka, albo masz Galila. Ja z tekiem zagram.
Mam uspa.
Dlatego ja chcę zagram tekiem. A no dobra, to daj Galila.
A.
A no dobra, nie, to...
Wiem. Popsułem się, zamieszałem się trochę.
Graj, graj. A, góra, obity, dwa kulki, dwie kulki to są.
Paka go.
A ja, nie, dwie kulki i siedemdziesiąt.
O, mam digl dla ciebie.
Dzięki. Chętnie sobie z nim spróbować.
Na ziemi jest. I w ogóle pojawi się do...
Nie wiem, dzikas, no.
Kolejny dzik. Może to dużo tego.
Co?
Dużo tych dzików. E, odcinki się będą pojawiać.
No.
Jeszcze inne, ciekawsze. Na przykład z Pico Parka. Biała ma.
O Boże, nie, dobra. To jest w ogóle dam jeden.
osiemdziesiąt osiem.
No.
Czy... O, gdzie ten to skoczy? Nie wiem, jak macie jakiś patent, jakby mógłbym nagrywać dźwięk osobno, na przykład mikrofonu Morka albo mój, to piszcie, bo ja nie wiem, jak to zrobić. Wszystko nagrywam na jeden typ.
O, ale się wrąbałem w najda. Się wywaliłem za zero. Yy, w okno. W las, w las, no, w las.
Ach, on był na tym.
Ale nie, nawet nie słyszałem, jak zawraca.
No coś słyszałem, ale... Też jak nie widzisz, to było ciężko.
D- dobra, zagrajmy teraz defensywnie bardziej.
Ja się chowam.
Dobra.
E, u mnie dwóch. Chyba. Chyba szyby będzie. I szyby.
Mam pakę.
A postaram się iść pójść do szyb. Ta. Smokował szyby bardziej. Uważaj.
Obity, obity. Wrócił do, na szyby chyba.
Aha. Ciekawe ci powiem.
Nie wiem. Bardziej się zastanawiam, skąd on miał M K. Podniósł po tobie?
Ja miałem M K przecież. Miałem, ale to... Czego on cię zabił?
Zemki.
Musiał po mnie podnieść. W poprzedniej rundzie.
A no to ta.
Spal się tam. Szyby.
Dobra, drzwi rozrzucone.
Będzie podwójne.
Nie? Nie trafił.
Szyby będzie. Sam się tak podejść.
Double doors jeszcze jeden. Kurw, obity. Chłop dwoma H P.
Przynajmniej to Galil. Więc kitu. Jak ja go nie zabiłem, to usuwam tą grę i koniec Counter Strike'a. Sprzedaję konto. Valve. To jest coś, że nie sprzedasz w ogóle jednej gry, bo masz przypisane do konta wszystko.
O. Jeden ma ciasto.
O fuck.
Strzelam, że maloła.
To nie ma. Nie, dziesięć trzech i czterdzieści dwa cztery.
To wiele czterdzieści osiem.
Ojej.
Dobra.
Ciekawie się zaczyna. No to jest też pierwsza runda nasza w sumie w C S dzisiaj. Siedliśmy się do, siedliśmy do C S a w sumie pierwszy teraz raz dzisiaj.
Meczy.
Dzisiaj jak to nagrywam jest trzynastego grudnia. Taka ciekawostka.
I dwóch góra.
Tam, mhm. Rampa.
O Boże. Kurwa. Nie, ten, ten Glock mnie nie lubi.
I on został... Widzowie, ja muszę na nagraniu zobaczyć, czy tego niebieskiego trafiłem. Naprawdę, jest trochę ciężko, bo mi się wydaje, że go trafiłem.
Nie wiem, mnie Glock nie lubi.
Dawaj, bierzemy pojedyncze.
Pojedyncze? To, to idź pojedyncze.
O, dobra, nie.
A no dobra.
Tu chciałem.
Flash. Flash.
Dwóch mam. Dark i... Brawo.
A M P siedem miał. Dobra, cash, cash się liczy. Kurwa, nie zdążyłem. Kupić ci Galila?
Niestety. Możesz, bo nie miał. <clears throat> Ciu. Lepiej do szyb może razem.
Oni smoka rzucają już. Jeden góra.
Tak. Co? Rampa.
Dobra, flash jeden. Gala jeszcze. Obi, obici obydwaj. Le, prawo, lewo, sorry, kurwa. Lewo od razu.
Aha. Z wyskoku.
No.
Ciekawe. Się bawi.
Nie wiem, ten fioletowy dostał czyste kulki, co nie? Wiesz, nie dostał przez ścianę. Zdałem mu dwie kulki, czternaście.
O, fioletowy. Aha. No właśnie, właśnie on dostał ode mnie sześćdziesiąt siedem.
Zapalili drzwi.
Dark. O, ale się chłop wyrwał.
M P.
W tej rampie. Trochę. Nie wiem, czy wam też to ścina.
Chciałem ci pomóc, ale żeś go zabił już.
Mhm. Możesz to ścinać po prostu przez odpaloną aplikację w tle jedną, która jest potrzebna mi.
Dobra. Dostał coś.
A ja po ścianie strzelam. Rampa.
No, nie wiem, chłop przeżył, dostał po ryju i przeżył. Przy oknie był jeden, a drugi nie wiem, czy drzwi nie siedzi. A nawet już siedzi tutaj. Raszował.
Nie no, powali mnie zaraz. No, ale tak teraz zagrałem Vertigo, nie? W sumie. Bo mamy jedną rundę zaliczoną na innej mapie.
No.
Tak, no, no, ja zagram po, no nie wiem, na czas.
Chyba Vertigo lepiej. Fuck.
Po, postrzelaj tam trochę.
Kurde, zdążyłem go tylko trafić, no. Jeszcze przez smoka walił.
Nie, trafi, nie, nie trafiłeś go. Zdałem sto, sto.
Trafiłem. Chyba. A, no tak, dobra.
Nie, mam sto w pięciu i sto w trzech.
Nie, bo, bo widziałem tylko, że krew leci, to nie? I ja strzeliłem.
Bo nie wiem.
Dlatego się zdziwiłem, że nic mu nie zadałem. To flesze na pewno dostał.
Ale raczej, raczej teraz będą celowani, wiesz, u mnie. Ta.
A, yy, chłop mi celowany. Ledwo co zdążyłem wychylić.
Masz tą granatę.
Poszedł na, na tam.
Ile on dostał? Nic! A, jeszcze nie wiem.
<laughs>
Bez kitu. A to chłopie.
Nie wiem.
Mogłem poczekać.
Ja dosłownie, ja dosłownie zacząłem w niego strzelać, ale gra ma to gdzieś. Ledwo co wychyliłem i już dostałem banie. Też powinien dostać, ale...
A, no to serio nic.
O.
Dobra, widzimy się w następnej rundzie.
Co?
Witajcie w sumie po cięciu.
A, zapomniałeś się włączyć.
Znaczy nie, że zapomniałem, ale no. Bo zapomniałem się, że nagrywam. Ale dobrze, że włączyłem nagrywanie, jak jesteśmy na grze.
Na sajdzie już to.
To bo tu będzie, uważaj.
Wiem, patrzę.
Ja jest celowany.
O kurde, dostał trzy kulki.
Ale ja widzę, ciężko. Hmm. Jakie co widzę teraz?
Czyli co mówisz, że... Mówisz, że W H?
Będzie następny odcinek, to jest Goose Goose Duck. Znaczy nie, że W H, po prostu był wcelowany. Ja nie widziałem. Nie, nie widziałem, że on też tak będzie wcelowany, tak około, nie?
Mhm.
Może być beton. Albo headshot.
Kurna. Wie kiedy, wie kiedy musi wychylić, no.
Wiedziałem, gdzieś, gdzieś na tyle. Gdzieś na tyle będą. Widzowie, ja się lepiej, nie wiem czy... Te, najgorzej, że ja czatu nie mogę wyłączyć, nie?
A jak czatu?
Bo jak zacznę coś pisać, bo się bo mamy tam, tam Polaki w teamie. No widzowie, wiecie co jest na nagrywkach często.
Chłop to mi napisał kup słuchawki.
Tak.
Nieźle.
Tak, bo on w ogóle nie tupnął.
No, no, na pewno go usłyszę, jak nie tupa.
Co jest?
Napisz mu, żeby kupił słuchawki.
Nie. Jak w ogóle nawet... Hm. Nie ma to jak być po prostu celowanym na mida z diglem i zadać one shota, nie?
Dobra.
One tapa.
Tak, tak. No ja też tak czasem potrafię, ale kur...
Znaczy ja też chciałem zostać tak, takiego, takiego gonga strzelę. Dawaj teraz rampą.
Mhm.
Takiego gonga strzelę.
Kurna. Idź, idź, idź.
Ale bez przesady. Shift. Ale bez przesady. Jest na rampie.
Mhm.
Pomóż. To blisko będzie.
No nie, no kurna, kolegę nie mam.
Nie wiem trafiać. Widzę... Nie, dzisiaj to nie jest mój dzień. Plecy chyba. Coś tu było.
Paki nie podniosłeś.
Mam. E, aha. To granat podniosłem, no to super.
<laughs>
Ja myślałem, że podniosłem, to granat.
Może być na rogu. Napisz, teraz mu napisz kup słuchawki. Bo on też wtedy nie tupnął. Daj mi da.
Nie no.
X D. No nie, teraz. Aha, już wiem czemu mi lagowało.
Ona uważaj.
Nie ma. Już wiem czemu mi lagowało, widzowie. Nie podłączyłem laptopa do ładowania. Ale na tym, na midzie. Tam palaka rzuć, albo smoka. Bo już wiem czemu widzowie mi ścinało. Mojrek.
Hmm.
Nie, nie dałem laptopa do ładowarki.
Dobra, to wiele wyjaśnia, faktycznie.
Dobra, to teraz będzie bestia.
No dobra, już jak wyrąbałem się to.
Beton.
A, chciałem Polaka, dobra.
Miałem tylko smoka tak.
Jezu, mam skrzynka z
Ej, chłop jest chory. On ma czarną...
Co?
On ma cza ciemną zieloną oznakę. dwa tysiące dwadzieścia jeden.
O.
Wiesz co to oznacza?
Nie.
Ten chłop nawalał w C S a nie wiadomo ile, żeby tą oznakę zdobyć. Bo się przechodzi kolorami. Jest zielona, powiedzmy czerwona, niebieska, jakoś tak, nie?
Niebieska, nie, sza, ja mam szarą. Na daleko rzuciłem.
Szara jest jako pierwsza. Ale oni są dziwnie wcelowani, zauważyłeś to?
What the fuck? Mhm.
Idziemy dwóch na mida, akurat są dwóch na midzie. Idziemy...
Ale nie, to ty widziałeś w, ty widziałeś w ogóle tego, co był na górze, czy nie?
Nie, nie. Musiał mnie...
Aha, no to, nie, to nieźle wychyla.
Musiał mnie przepuścić. Ale naprawdę.
No musiał chyba.
Dziwnie, akurat dwóch na midzie się tak stało.
Daj boosta. Masz.
O, kurna.
Jest tam.
Na daleko. O.
Laścik. To mam jednego fraga.
Jestem wkurwiony.
Witamy, nagrywamy odcinek.
Witamy.
Oj, przepraszam.
<laughs>
Pozdrawiam, pozdrawiamy Darka.
Też pozdrawiam. Pozdro ty.
Pozdro, ty. O tak.
Zapomnieliśmy przejść na kanał nagrywkowy.
O, będzie raszowanie. Uważaj.
A W...
Trzy lat. No to...
Fajnie, że chłop zraszował A W P.
Nie. No. Dziwnie jak on gra.
Bo my, to, to, to jest taka nasza wina, bo zapomnieliśmy przejść na kanał nagrywki.
Mhm.
To prawda. Dobra, później nie,
No dobra, wywalone.
No.
nie, nie przeszkadzam, dobra. Później wbiję.
No nie przeszkadzasz. Spokojnie.
A, no, no. Nie, bo chciałem pogadać. Dobra, jak skończycie, to napiszcie.
No dobra, napiszę najwyżej.
Dobra.
Goodbye.
Bye.
Jeszcze raz pozdro.
Pozdrawiamy. <laughs> Rampa, rampa!
No, czyli dobrze myślałem. Ta, pra jest u mnie.
Wiem. Gdzie jest tam?
Ej, dobra, on jest celowany we mnie. On ledwo co i, do, i już we mnie wcelowany.
On też.
Uciekł.
Instant banie mi wszedł. Rampa, rampa.
Zobacz rampę może.
Rampa.
Mhm.
Głęboko.
Dostał.
Nie. To mi śmierdzi. Ewidentnie.
Ej, ale nie, dosłownie ja ledwo co wychyliłem i chłop od razu banie mi sprzedał.
Mi też. On, znaczy, on o mnie wiedział, że tam stoję, ale chłop instant dał right picka, strzelił się schował.
Kur... No u mnie to tak mniej, że wiedział o mnie.
Ale ty, mam temu dać informację, nie? Rampa! No bo tu na rampie.
Dwóch, no. No wychyla i od razu ja dostaję banie.
Też dostaję banie.
Nie, to zaczyna być śmieszne.
Mhm. On dostał, ja dostałem.
Dobra. Taktyka scout.
Ja idę na, idę na beton, widzowie. Chyba zagrać jakoś.
Myślisz?
Na beton.
A, dobra.
Się schować.
Myślałem na bejtek. Ale to nie ta mapa. O, teraz mi, to ogarniasz?
To ja idę. Idę od, idę od naszego spawna.
Strzelają.
C T chyba jeden będzie.
Ta. A, fajnie, że...
To jak on nie dostał? Aha.
No zajebiście, widzowie.
Ej, dobra. Dos- nad krew było widać, że leci.
Że ja go biję po plecach i... Ach, dobra, widzowie, to jest krępujący odcinek.
Depresja.
No. Istna przegrana. Odbijemy się w następnych odcinkach, pewnie.
Tak. Albo od razu na kolejny.
Bomba słyszałem. U ciebie.
No i... Dobra. Tak, lepiej dla mnie.
Dwóch.
Mam pozycję na rozstrzelanie.
Na prawo.
Czekaj.
Plecy. Zrotował.
Ej, dobra.
Nie. On skoczył od razu w ciebie. On... Ile... Sorry?
Boostujemy was, no wiesz co, wal się.
A, boostujemy. Mhm.
U mnie.
Fajnie, że wy boostujecie. Mhm. Fajnie, ciekawe to jest. Śmierdzi tu kurna fake na, na kilometr. No. Z.
E, chyba rampa.
I tak właśnie się kończy granie z idiotami. Jak co, to wam czat zabluruje, żeby nie było.
No rampa.
To on ci instant głowę sprzedał. A ja ci.
O.
Nie chcę, żeby widzieliście ten czat, jak mi się uda, to, za, to ten czat zabluruje. <clears throat>
Nie wiem, ja sobie ich teraz raszuję najwyżej.
Odpalony jesteś.
U mnie.
No, z nauczenia nauce i błędach raczej będziemy rampa jeden, wiesz?
No od, odwraca się chłopie.
Już wiem, że raczej dwóch będzie od tej strony.
No i oni niby strzelają, żeby pokazać, ty widziałeś. Widział, widział cię.
Wiem.
Tam. O, nawet. Nie wiem i nie wiem, gdzieś kurwa.
Nie wiem. Ewidentnie. Coś było nie tak z nimi, bo to było hit. Instant banie, instant T.
Mm.
Dobra widzowie, dziękuję wam za oglądanie tego materiału. Niestety wyszło jak wyszło. Okazało się, że coś chyba nie byli czyści.
Mm.
Bo wątpię, żeby tak grali.
Wiesz.
Instant głowy, instant T. Cześć, dziękuję wam za oglądanie materiału. To był Mojrek.
Yo.
Widzimy się następnie. Cześć, cześć.